Proszę Państwa, to właśnie dzisiaj, dwudziestego drugiego maja na Wadowickim Rynku razem z Fundacją Apikultura świętujemy Światowy Dzień Pszczoły. Światowy Dzień Pszczoły przypada na dwudziestego maja, a wy właśnie dzisiaj w niedzielę mamy tutaj akcję w samym centrum Wadowic. Między innymi rozdajemy sadzonki z roślinkami miododajnymi, więc te najbardziej ulubione przez pszczoły, te, które najbardziej potrafią dzisiaj właśnie w tym wyjątkowym dniu powiedzieć pszczołom dziękuję.
Takie musli dokładnie, które można sobie zjeść albo z mlekiem, albo z jogurtem. Pyszne, zdrowe, smaczne. No niech sobie pani zabierze. Tutaj dla pani. My tutaj dzisiaj robimy degustację lemoniad. Wszystkie nasze produkty, łącznie z lemoniadami, zawierają w swoim składzie tylko i wyłącznie miód oraz naturalne soki owocowe. Polecamy, smakujemy produkty pszczele naturalnie z miodem. Dziękuję. Tam są kosmetyki. Kosmetyki, nie wiem, czy pani była na kosmetykach, tam też są właśnie próbki.
Już posmarowałam.
Ale tam sobie można zabrać próbkę kosmetyków. Nie wiem, czy pani dostała.
Co będzie dla ciebie?
Yy, miód wielokwiatowy.
Miód wielokwiatowy. Najlepiej zakręcić kołem. Wrzosowy, tak? Proszę bardzo. Każdy może spróbować yy, zakręcić kołem i zależy na jaki rodzaj miodu, taki, taki rodzaj miodu mogą panowie spróbować, czy państwo tutaj. Yy, Także jest możliwość, fajna zabawa i, i duży wybór miodów, bo, bo zaczynamy od miodu spadziowego, gryczanego, wielokwiatowego, lipowego, nawet mamy miód wrzosowy, także każdy, kto ma ochotę na dobrą zabawę i dobre smaki, to polecam, można spróbować.
Chcemy zaprezentować i przybliżyć e, Państwu i społeczeństwu w ogóle, e, jak wiele dają nam pszczoły, jaki dar dają nam pszczoły. Oprócz tego, że są i występują w przyrodzie, są naturalnymi zapylaczami e, i wspierają nas, e, można powiedzieć, ekologicznie, to również dają nam cały szereg produktów pszczelich, które możemy wszechstronnie wykorzystać. Tutaj mam na myśli zarówno produkty charakterystyczne, typowe produkty spożywcze, również możemy wykorzystać je w kosmetyce, jak również także w farmacji, w przemyśle farmaceutycznym. I tutaj chcielibyśmy pokazać całą bazę i możliwości, jakie daje nam zastosowanie surowców pszczelich, tych właśnie naturalnych, które w bardzo korzystny sposób wpływają na nas, na nasz organizm. I z produktów pszczelich możemy spotkać się oprócz klasycznych miodów, które są do dyspozycji, I znamy, również możemy komponować różne ciekawe, niepowtarzalne produkty pszczele, czy produkty zawierające surowce pszczele. W naszym przypadku powidła, miody z dodatkami, a także wykorzystanie do kosmetyków, szeroką gamę kosmetyków, które działają leczniczo, regenerująco, wzmacniająco na organizm, zarówno, że tak powiem, w tej formie zewnętrznej, jak i do wewnątrz poprzez przyjmowanie innych produktów pszczelich.
Tak? Dobrze?
Tak, dobrze. I do samego końca rolujemy. Dzień dobry.
A do samego końca.
Proszę. Proszę bardzo. I tutaj jeszcze stawiamy na samym dole naszego Ona już zrobiła.
Ej, no i fajne.